Swagger down the street with your red lips, funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna
Dobra, Aleksander, ulepszysz obóz? Gdzie ty jesteś?
Poczekaj, bo się wystrzeliłam akurat z armaty.
Armaty się wyszczeliłeś?
Mhm.
Cześć, słuchajcie, dzisiaj spełniamy kolejne etapy w wiosce burzowej. Dzisiaj będziemy robili tą nieszczęsną zapiekankę, tak jest. Dlaczego nieszczęsną, to się dowiecie w tym odcinku. Trzymajcie się i miłego oglądania. Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejne misje, które będziemy wykonywać w burzy. Jest ze mną oczywiście Aleksander. Jeszcze jesteśmy w wiosce Star Warsowej, bo właśnie byliśmy ostatnio zdobywać miecze świetlne dla Aleksandra, ale dzisiaj idziemy wykonywać misje burzowe. No to najpierw idziemy do autobusika, żeby nas przeteleportowało, przewiózł nas po prostu do krainy, bo już tam mamy zbudowany taki oto przystanek, burzo-, przystanek busowy. Żeby zrobić sobie taki przystanek, to na pewno znajdziesz filmik na moim kanale, ale jak widzicie, tu mamy wioskę Star Warsową, tu mamy naszą pierwszą wioskę, też tutaj mam oczywiście przystanek, ale my będziemy się teleportowali do tego miejsca, bo tutaj jest nasza wioska burzowa. Za dziesięć sekund startujemy. Aleksander, <laughs> mam nadzieję, że z nami się zabierz. O, jak widzicie, właśnie ma nowiuteńki niebieski mieczyk, który było bardzo trudno zdobyć, ale udało się w dwójkę zawsze raźniej. Dobra, no to lecimy i za chwilę zobaczymy, jakie musimy wykonać misje. Bardzo warto sobie rozstawiać te przystanki, burzo-, przystanki busowe, bo możemy szybko sobie przeskakiwać z tych lokalizacji. Gdyby nam brakowało jakichś surowców, bo pierwsze misje w tym środowisku burz to są po prostu zbuduj coś, zrób coś i dlatego czasami może nam po prostu brakować surowców. Aleksander, lecisz gdzieś z nami?
Nie, bo mnie nie przeteleportowało.
<laughs> No to dobra, ale wiesz gdzie się dostać. Ja idę, spytam się o misję i mam nadzieję, że do nas dojdziesz. Przystanek numer jeden to jest tutaj, gdzie jesteśmy.
No to zobaczę, jakie są.
Dobra. Ja zobaczę, jakie są misje do wykonania. Pierwsze są pewnie jakieś banalne. E, odzyskaj swój ulepszony kompas. Dobra, to to za chwilę będziemy robili. Ulepsz obóz, dobra. Stwórz trzy mięsne zapiekanki, czyli coś takiego musimy zrobić. Ja to wziąłem z mojej wioski. Zobaczymy, czy się uda to zrobić. Hmm.
Gdzie to jest?
Wybierz inny schemat. Gdzie my mamy te nasze... A nie mamy czegoś takiego. A jak to się robi?
A mam to, mam to i mam... Aha, nie mam mięsa, czekajcie, porobimy sobie szybko porządek. Bez mięsa niestety nie da się nic zrobić. No nic, to ja szybko, może mam w skrzynce? Tak jest, mam tutaj. Dobra, zobaczymy, czy teraz będę umiał to zbudować. Wykonać. No zobaczymy, mamy recepturę do wykonania, już tutaj sprawdzamy, gdzie to było. Stwórz trzy mięsne zapiekanki. Mąka. Ugotuj trzy mięsne zapiekanki w ramach przygotowań przez swoją... O, ona już nam dała po prostu <laughs> ten ulepszony kompas, znaczy, że pogadałem. Ale nie mogę zrobić tych zapiekanek, czekajcie.
Tato jest umartwiający.
A gdzie ty jesteś, Aleksander?
No, bo rozumiesz, że ja walczyłem z kolejnym wilkiem, który jest szkieletowy i się świeci.
A daleko jesteś? A gdzie jesteś? Ojej, no dobra, Aleksander, lecimy. Lecimy po Aleksandra.
Za chwilę zginę.
Ale, no ja to spróbuję dolecieć jak najszybciej do ciebie. Ale...
Dobra, to ja sobie automatyczne... To ja mogę zginąć?
Nie no, za dziesięć sekund będę, to jeszcze czekaj, może, może zdążę cię uratować.
Nie.
E, nie zdążę? Dużo masz mocy? Słuchajcie, e, to jest właśnie to, że jak się gra w parze, to się nie umiera od razu, tylko najpierw się jest takim, jak to nazwał Aleksander, umartwiającym. Czyli ja jeszcze może zdążę dolecieć i, i uratować Aleksandra.
Ej, jest... Ja ci... Jest... Tam jestem.
Dobra, wi- widzę cię i lecę. Zobaczcie, on pulsuje. Mam nadzieję, że uda mi się go...
Ale tu chodzi cały czas jakiś wilk.
No wilk nie jest dla mnie przeszkodą żadną.
Ale... Nie zdążysz, tata. Już zginąłem. Nie zdążyłeś.
Dobra, słuchajcie, jednak, no nie zdążyłem. Aleksander padł, jakiś wilk go e, zniszczył. No ale nie szkodzi, no. Jest tu jego plecak. A warto go odzyskać, bo niestety Aleksander miał tam miecz świetlny.
Już wys...
To zdrówko! To warto go. On gdzieś już leci. O, wyleciał. A to zanurkuj szybciej, czy... Aha, to już nurkujesz. Tak.
Da.
Jak leci? Superman! Dobra. W każdym razie, już wam tłumaczę, o co chodzi. Aleksander przed chwilą zginął, ale jeżeli zdążyłbym do niego dolecieć, no to wtedy bym go uratował i nic by się złego nie stało. Dobra, przy okazji jest piaskowy brutal, tego rozwalimy. Masz jakąś kuszę?
No.
Albo coś z daleka, żeby strzelać?
Mam taką z tego Star Wars.
No to dawaj. Piaskowy jest mocniejszy i przy okazji on będzie biegał i porozwala... No, bunkier tu jest... Aha, ten bunkier już rozwaliliśmy. On będzie rozwalał drzewa, to przy okazji nazbiera na materiału, dobra? Cześć, koleżko. Dobra, ładnie nazbierał nam drzewa.
Uff, siekło mi.
A masz coś do jedzenia?
Tak, mam.
Szybko coś zjedz. Ja to tylko cicho.
Trzeba robić szybkie uniki przed nim. Ale gdy się ma tarczę... Aleksander, uciekaj, bo to jest kopniak.
Czekam. Zaraz nie mogę.
Kopniak jest mocny. Przed kopniakiem trzeba uciekać. Tutaj się bronię tarczą, więc to mi nic nie robi.
Lepsze. Kurczę, mi tam kładę za chwilę jeszcze miecz.
Ale przed tym kopniakiem bym nie uciekł.
Biegaj.
Jak widzicie, w dwójkę, jak się ma tarczę...
Aj!
O nie!
Jeszcze go raz trafi! Jeszcze drugi!
Dobra, załatwione.
Ja ci pomóż.
I teraz zobaczcie, normalnie Aleksander, Aleksander by zginął, ale jest umartwiający, więc ja go teraz uleczę.
Pomóż! Nie.
Trwa to dziesięć sekund, przez dziesięć sekund nie wolno się ruszyć, a tu łuska brutala chce do mnie wejść, ale mam pełny ekwipunek, więc weźmie Aleksander. Ona jest bardzo cenna. Dobra, jak widzicie, uleczyłem go.
Ja też mam, mogę ci wyrzucić mój bursztyn.
To czekaj, ja coś wyrzucę, co nie potrzebuję. Nie potrzebujemy...
Ja już mam tą łuskę, bo ci wyrzuciłem bursztyn.
I oczywiście zbieramy śmieci, które porozwalał nam brutal. Zawsze wszystkie surowce się oczywiście przydają. Dobra, to wracamy do wioski.
No.
Tu mamy esencję. Esencję mamy w brud. Ona służy do ulepszania broni.
Fru. E, tam jest wioska od tych złych.
Dobra. Tak, ale ja już ją kiedyś najechałem, także ona jest pusta.
Ej, kolejny brutal.
Gdzie?
Gdzieś tu łazi.
No to jeszcze go.
Ej, on jest... On jest zwykły.
Pamiętaj, brutala warto rozwalić, żeby potem z tych łusek robić fajne... Dobra, witam serdecznie. Ja sobie tutaj jem szyneczkę, a z tyłu jakiś wariat atakuje brutala. Ciekawe, czy go rozwali.
A! No boli.
<laughs> Prawie się udało. <laughs> Dobra, to będę musiał ci pomóc.
A! Jest umartwiający.
No to na razie. Tak to się robi. Dziękuję Państwu. Będę musiał uratować znowu Aleksandra.
Dzięki.
Masz coś do jedzenia?
No, mam tylko tyle piczka.
<laughs> Dobra, to jak się uleczysz, to się ulecz. Ja ci dam troszkę mięska.
Dobra, już się uleczyłem. Dzięki za mięso. Tatem już wykończyłem miecz.
Dobra, i idziemy do wioski i się teraz poprawnie teleportujemy. Bo mieliśmy iść na burzę, a...
O, tam są szturmowcy.
No dobra, to zaatakujmy ich.
Idziemy pomóc naszym kolegom, bo walczą szturmowcami. Ua! A jakie to jest, jaka to jest afera. Wszyscy strzelają we mnie.
Dobra, pokonani. Dzięki. Biegniemy dalej.
Poczekaj. Bo się przed chwilą potknąłem o kamyk.
Poczekaj na mnie.
Dobra, akcja po raz dwa. Teraz idziemy się, teleportujemy do naszej wioski. I to była wioska Bus jeden, o ile pamiętam. Tak jest. Potwierdź.
Do...
I ty też dołącz do naszej ekipy.
Dołączyłem.
Dobra, i teraz właśnie w dwójkę sobie możemy przelecieć jednym autobusem. Ale nie wiem, jak te ciasteczka zrobić. Zrobiłem, dostaliśmy kompas. Aha! E, i teraz uwaga. Dostaliśmy kompas, więc zobaczcie, tutaj to rozumiem będzie jakieś miejsce bossa. Tu mamy burzę, czyli już kompas będzie nam wskazywał burzę, gdzie jesteśmy. Także to całkiem fajna sprawa, już nie musimy tych burz szukać. I pikujemy w sam dół. To jest ta wioska, którą trzeba znaleźć, wioska burzowa.
Hmm. Tam gdzieś jest bardzo daleko burza na pustyni.
No właśnie, tam jest burza, tam jest burza, tam byliśmy, więc ona nam się zaznaczyła już na, na mapie. No to elegancko. Dobra, e, na pewno na burzę nie będziemy... Aha, co musimy zrobić? Czekajcie, bo tutaj trzeba było zrobić te jakieś ciasteczka, a ja dalej nie mam tego przepisu.
No to ja zobaczę, jak się robi.
Jeszcze raz zobaczymy. Czekajcie, mamy tak. Stwórz trzy mięsne zapiekanki. Ugotuj trzy mięsne. No jest grill pokazany, jest pokazany przepis.
No na grillu nic nie ma.
Piec. Gotuj lepszą żywność. A, widzicie. Eee, coś mi się wydaje, że muszę to zbudować. I co mi brakuje? Granitowej płyty nam brakuje. My musimy ten piec zbudować. Słuchajcie, chyba doszedłem do tych zapiekanek. Jest napisane ugotuj je, jest narysowany grill, ale ten nasz przewodnik, o, Rafał, powiedział, że mam je ugotować w piecu. Mamy do budowy piec i to jest to. I tu jest napisane, gotuj lepszą żywność. Więc mi się wydaje, że ta zapiekanka ma być upiecona właśnie w piecu, więc to taka mała chyba zmyłka, żeby się nie pomylić. Nam brakuje tak jasnokorzenia i granitowa płyta się już robi, aż trzydzieści pięć. To czekajcie, tych granitowych płyt zrobimy więcej. I musimy zdobyć niestety jasnokorzeń, a on jest w jaskini... Jakiej jaskini one są?
No nawet w tej Star Warsowej.
Eee, na pewno w pustynnych. Z tego co wiem, w pustynnych jaskiniach one są. Więc tak, ja szybciutko robię sobie porządek i Aleksander, wyruszymy po prostu do pustynnej jaskini.
O!
A ja w międzyczasie jeszcze wyrzucę śmieci, bo na pewno z jaskini dostaniemy dużo fajnych rzeczy, więc warto po prostu e, iść z pustym A chcesz lunetę, Aleksander?
Grill.
Bo akurat mam lunetę.
No.
Dodatkową, za darmo.
Dodaj.
To czekaj, to już ci daję. Dobra, tu jest jaskinia, więc pojedziemy autem.
Ja już robię tam zapiekanki.
E, to jest jednoosobowa fura, więc ja szybciutko dobuduję krzesełko, ale nie rozwalaj.
Tylko popchnąłem. Zrób tak, od, żeby było z tyłu, żebym patrzył, co jest z tyłu, a co jest z przodu.
Dobra, równiutko, coś takiego. Dobra, jest.
I, i ga, trudno się...
Baterie chyba są, są, dobra. Sprawdźmy tylko na mapie.
Jak coś, to ja mam baterię.
Dobra, kierunek jest ok. <laughs> Aleksander siedzi. No to jedziemy na pustynię.
Dobra, czemu przyjechałeś, Kanek? Wow, my god!
No dobra. Mała przewrotka.
O, jest suchokorzeń. No tata!
Ale nie, my musimy jechać po taki świecący kryształ, który jest na tym.
O, niedźwiadek.
Atakujemy?
Jak ja idę, to tak. Ja wiem, ja już ją widzę.
To jest to?
No to jest jaskinia.
No dobra, to czekaj, parkujemy. I idziemy. Kilo sobie wezmę. Aleksander już skoczył do jas...
<laughs>
A ja chyba nie wziąłem kilofa. Ty masz, Aleksander, kilof?
Mam. Taki czerwony.
No to dobra, z rubinem. Rubinowy kilof jest elegancki.
O, znalazłem miedź.
To gdzieś powinno być przy lawie.
Aha.
To się świeci, a to chyba nie jest... Yy...
To jest suchokorzeń. To ja będę trzymać, dobra?
Dobra, chodź za mną, zobaczymy, czy to jest jaskinia, w której go znajdziemy.
Uuu, coś tu jest.
Tam uważaj, bo tam był turlacz taki wybuchający chyba.
Gdzie niby? Aha, tu jest.
Dobra, idziemy dalej.
O, pajączek. Nic tam fajnego nie było. Tylko kamień.
Ale z nich czasami wypada. O właśnie, to jest to. E, mam już osiem jas-, jasnordzeń, tak to się nazywa.
Gadaj.
To właśnie, o, to widzicie, to w tej pust-, e, w zwykłej pustyni też możemy go znaleźć.
Czemu rzuciłeś pochodnią? Tam są pochodnie. Blum. Wody.
E, tylko trzeba po prostu kościotrupy załatwić i z nich to wypada. Natomiast ja kompleksie, kompletnie nie wiem, gdzie jest wyjście.
Zostaw mojego tatę. Skorpionie jeden. O matko.
Tylko ja bym chciał wiedzieć, gdzie jest wyjście. O dobra, jesteśmy przy wyjściu. Idziemy.
Czekaj na mnie.
Słuchajcie, tak jak mówiłem, udało się w zwykłej jaskini, e, takiej łąkowej, znaleźć ten jasnordzeń. On co prawda tutaj nie występuje jako surowiec o taki na ścianie, bo on występuje tylko przy lawie, ale jest tu pełno kościotrupów i gdy ich zabijemy, to z nich właśnie też wypada taki jasnordzeń, więc idziemy budować w końcu piec i zrobimy tą misję z tymi, z tą zapiekanką. Bo w życiu bym na to nie wpadł.
Ja już zrobiłem zapiekankę.
Tylko czy my wyjdziemy przy naszej, naszym pojeździe?
Bo nie ma go.
No bo jesteśmy, wyszliśmy gdzieś indziej, kurczę. Ojeju, bo tutaj jest nasz pojazd. Dobra, Aleksander, ja idę...
Ja atakuję burzowych.
To ty sobie tam burzowych atakuj, a ja idę po nasz pojazd i on jest w tym kierunku.
Dobra, zginęli. Daj mi bełta. Daj mi bełta. No nie mogę.
O, i jest przystanek akurat.
Ale to zgubiliśmy jeszcze auto.
Co?
Ale to zgubiliśmy auto.
Dobra, przystanek jest tutaj, ja tylko go sobie jakoś zaznaczę. Zobaczymy, czy idzie go e, zaznaczyć. Resetuj wyśrodkowanie, dobra.
Ale trudno trafić tyle ze skoku. O, się
I on, jak widzicie, jest zaznaczony, czyli go będziemy sobie mieli. Super. A ja idę po nasz pojazd. Dobra, leci wariat zniszczyć niedźwiedzia. Ma pół mocy. Ciekawe, czy go pokona. O, właśnie dostał bęcki. Będę musiał pomóc.
Nie.
Na pewno.
Tak.
A kto mnie tu strzela?
Tam ci z tyłu burzowi. Chyba.
Nie, bandyci.
A!
Ale oni nie wiedzą, że ja jestem Jedi.
Ja zabiłem już!
Dobra, załatwieni.
Patrz, ile mam mocy.
Masz coś do jedzenia? I futra nie wziął. No futro nie wziąłeś, najważniejsza rzecz.
No bo nie mam, nie mam miejsca.
Dobra, tu jest ta jaskinia. To my pod ziemią przeszliśmy do drugiego wyjścia.
Czekaj. A to poczekaj, bo muszę zjeść jedzenie.
No to sobie jedz, ja do ciebie podjadę naszą super ekstra furą.
Czyli tą, którą zgubiłeś?
Nie, tą, którą utopiliśmy w innym odcinku, nie umiała pływać, a ta umie. W sensie na dopalaczu. Skakujesz?
No nie umiem, Dadzie. Ugh. Matko, tata, jak ty jeździsz?
Ło. No jak pijany. Dobra, my się musimy dostać do...
O, dzisiaj zginie, ale wilka nie przejdzie.
Dobra, idziemy do naszej bazy. Ej, nie chciałem wyjść.
O tego tylko zabiję, bo on denerwujący jest.
Dobra, turbo działa, jedziemy. Ciężko się steruje tym pojazdem, on jest taki bardzo wywrotny. Ale ma turbo, więc bez problemu wjeżdża na górę. I to akurat jest dobre. Ale jest mega wywrotny. Mega wywrotny. To jakiś inżynier, co go wymyślał, to niestety niedobrze. Dobra, zaparkujemy naszą furę.
O, gdzieś jest obok mnie niedźwiadek.
Dobra, słuchajcie, mamy surowce, chyba się już powinno... Nie, co nam jeszcze brakuje? Aha, metalowa płyta. Przecież tych metalowych płyt miałem dużo. Gdzie one są? Me- metalowa płyta jest.
Bo ich nie wziąłeś.
Aha, bo to muszę ją mieć faktycznie w, przy sobie, jest. I teraz zobaczcie, budujemy ten piec. Gdzie by go w takim fajnym miejscu jakimś postawić? Przy ognisku? Nie, przy ognisku będzie brzydko.
No.
Dobra, słuchajcie, nie miałem mąki, bo Aleksander przed chwilą wziął mi tą mąkę i zrobił tą zapiekankę, także mamy zapiekaneczkę zrobioną, czyli mięsna zapiekanka i przypomnę jeszcze raz, trzeba ją zrobić w piecu, nie na grillu. Dobra, i teraz co nam zostało do zrobienia? Jeżeli popatrzymy na misję, nie wiem gdzie Aleksander się ukrył, do misji nam zostało ulepsz obóz wypadowy. Dobra, Aleksander, ulepszysz obóz? Gdzie ty jesteś?
Poczekaj, bo się wystrzeliłam akurat z armaty.
Armaty się wyszczeliłeś?
Mhm.
Dobra, no to ja idę ulepszę nasz obóz w takim razie. Mamy wszystko zrobione. Kompas super, bo pokazuje nam burzę oraz tam, gdzie jest chyba ten król burzy. Mamy mięsne, dajemy ulepsz wioskę. Elegancko! No to teraz taniec zwycięstwa.
Poczekaj na mnie, bo ja idę z tego
Aleksander przybiegnie. O, ja wiem, Aleksander zrobi imprezę. On ma fajną, fajną taką emotkę, ja tego sobie jeszcze nie uruchomiłem. Stwórz epicki mięs, dobra, będą kolejne misje, dostaliśmy. Aleksander, czekamy na twój taniec, już widzę, że się zbliżasz. Dawaj, wołamy ekipę na środek naszego super baraku. No to jedziemy z tańcem. I jest impreza. A ja jeszcze tego nie miałem, więc sobie zatańczę swoje. A, jego muzyka zdecydowanie bardziej mi się podobała. Dobra, na dzisiaj to wszystko. A w następnym odcinku oczywiście kolejne etapy do rozwoju naszej wioski. O, tutaj już mamy więcej mm, misji i mamy tak, ulepsz obóz wypadowy oczywiście w następnym odcinku, wejdź do burzowej jaskini. O tak, czyli w następnym odcinku będziemy wchodzili do jaskini, a tam na pewno będzie się działo bardzo, bardzo mocno. Stwórz epicki miecz bez problemu, zdobądź dziesięć większych rdzeni burzy. Oj, coś czuję, że z Aleksandrem w następnym odcinku będziemy nieźle musieli walczyć. Aleksander ma fajny miecz. A co to w ogóle za miecz jest? Dzień dobry.
No znalazłem u tych szturmowców.
U szturmowców, tak?
Tak.
Dobra, słuchajcie, to ja sobie jem mięsko i na dzisiaj się żegnamy.
Ja wiem, jak wygląda ten epicki miecz.
I Aleksander również z wami się żegna. Trzymajcie się. Cześć. Tak, jeszcze na koniec mnie w głowę trafił.
No dobrze, na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że nauczyłeś się dzisiaj czegoś fajnego. Dlatego też pomóż mi się rozwijać, kliknij subskrypcję, abym ja mógł tworzyć specjalnie dla Ciebie kolejne odcinki. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!